Siemanko YouTube, witam Was już w 40. vlogu. Także tyle tygodni lecę bez przerwy vlogi, mimo powiedzmy kontuzji. No ale tak czy siak, jak jest ze mną. No jeszcze w zasadzie nie pracuję. W sobotę chyba pójdę do pracy, dosłownie zrobię 2-3 treningi, od poniedziałku już normalnie. Dzisiaj miałem takie podrygi, żeby zrobić treningi, ale koniec końców odwołałem. Mimo to miałem jedną konsultację, więc wybyłem na trochę dłużej z domu pierwszy raz od tygodnia. No ale w sumie mniej ważne, chciałem Wam pokazać, bo przyszła mi paczka, bo tam sobie pozamawiałem parę rzeczy. Więc mamy tak, D3, akurat potrzebowałem to moje ulubione masło migdałowe, najtańsza możliwa wersja EAA. Teraz tak, zamówiłem sobie jakieś masło z Six-Packa, ono jest masłem orzechowym, ale ma jakiś tam niby solony posmak, solony karmel, nie wiem, jest takie wodniste, nie wiem, niby ma kalorie, nie wiem, zaraz to zobaczę. To jest super z Ostrowit, solony karmel, właśnie sosy. I zamówiłem sobie 3 batony Questy, bardzo dawno nie jadłem, to są jedne z takich lepszych batonów proteinowych. Dobra, pokażę Wam taki mój jeden posiłek, który jem teraz aktualnie. To jest jedna bułka, czyli w okolicach 40 gramów węglowodanów, 200 tego, Jezus, wołowiny. To 200 wołowiny będzie miało 40 białka, dwa plasterki sera proteinowego, czyli 10 gramów fatu i też chyba w okolicach tam 10 białka, czy 15, coś w ten deseń. Także no takie makro w teorii. W ten dzień nietreningowy powinienem nie jeść węgli, a jeść tłuszcze, ale nie ma opcji, bo ja potem nie mogę skorzystać z toalety. No niestety dostaję takich zaparć jeszcze przy lekach, że to jest tragedia. No nie ma opcji. W ogóle moje jedzenie w sumie od poniedziałek, wtorek wyglądało całkiem przyzwoicie. Środa była wczoraj? Wczoraj była środa. Wczoraj, no zjadłem sobie na kolację sushi, ale to malutkie w sumie. W sumie to sushi to było takie, no czuć, że kupne. W sensie ono było takie bardzo pomiędzy kupnym z Biedry, a takim z restauracji, bo to z takiego stoiska po prostu w centrum handlowym. No nie było złe, ale no bez rewelacji oczywiście. No i tam przyznaję, że jakieś tam słodkie rzeczy wpadły. Dzisiaj śniadanie w sumie wpadło normalne, to wpada normalne. No <laughs> ale jeszcze tam skubnę coś dobrego. <laughs> Więc tak no trochę sobie pozwalam, przyznaję, ale Trochę chcę wykorzystać ten etap taki, gdzie no, normalnie pewnie moglibyśmy być teraz na urlopie, no a spędzam urlop w domu, więc trochę pomyślałem, że też sobie trochę odpocznę, trochę więcej sobie tam pośpię czasami, no zresztą też czysto po rekonwalescencję, coś sobie pooglądam częściej. Teraz też oglądam Pierścienie Władzy. Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy, bo to chyba tak się nazywa pierwszy sezon. W ogóle zaraz dzisiaj się dowiedziałem na Discordzie, na grupie takiej dla trenerów, gdzie jestem, że moje dwa anime, czyli Bleach i Boruto, są dostępne po polsku. Ostatnio szukałem, nie mogłem znaleźć.
Na grupie dla trenerów.
No, bo tam wszyscy też oglądają. Więc sztos. Więc wrócę do oglądania. Bardzo, bardzo czekam. Bardzo lubię. I strasznie za mną chodzi Xbox. Bo mam Xboxa, mam Diablo 4, więc chyba sobie odpalę w któryś dzień teraz. Ale tak za mną chodzi kupienie Fify, że masakra, tylko to są takie pieniądze chore. Kiedyś tyle gry nie kosztowały, a teraz taki chory hajs. Tak mi trochę szkoda, bo boję się, że po prostu jak już wrócę do trybu pracy, to nie będę grał. No nie wiem, zobaczę. I poza tym całkiem sporo pracuję ostatnio, jeżeli chodzi zdalnie. Fajnie ruszyły online, także bardzo serdecznie zapraszam. Nowe osoby, naprawdę spoko. Poza tym jeszcze planuję kilka, kilka fajnych rzeczy. Tworzę jeden projekt, gdzie kiedyś wspominałem, że też że działam ze Szmeksem pod względami takimi marketingowo, no ogólnie działania w necie, zarobek taki w internecie i tak dalej, żeby rozwinąć biznes online. No i pomysł, na który wpadłem, bardzo mi się spodobał i projekt, nazwa, logo, wszystko, więc idę w tym kierunku, zobaczymy, co z tego będzie. No ja mam nadzieję, że sukces. Siemanko, mamy sobotę, godzinę 23, chyba 20, 30. 30 będę siadał do swojej kolacji. Widzicie, ten tydzień jest taki, a nie inny, ani nie mogę pokazać treningu, ani nic ten deseń, no ale oczywiście nie będę olewał vloga, no bo nie. Postanowiłem, że będę nagrywał, więc nagrywam. Widzę, że nic poważnego się nie wydarzy. Mam nadzieję, że już nie, no to do końca roku <laughs> raz w tygodniu ten vlog być musi. Pokażę Wam zaraz, co jem sobie na kolację, ale parę słów. No, dzisiaj pierwszy raz byłem w pracy. Co prawda tylko na 2 godzinki, na dwa treningi personalne, ale tak sobie testuję, czy mogę, czy nie mogę. No, nie jest łatwo, ale jakoś tam idzie. Więc te treningi sobie zrobiłem. Od poniedziałku już no, muszę ruszać pełną parą. W środę mam konsultację u lekarza. Szczerze to nie wiem, jak jest. Raz się czuję lepiej, raz się czuję o wiele gorzej.
Nie mogę brać leków przeciwbólowych, bo strasznie mi się na żołądek, już o tym mówiłem, więc muszę po prostu wytrzymywać bez tego. No na razie jeszcze nie mówię, co mi tam było, powiedzmy, że takie trochę wstydliwe rzeczy. Niezbyt wiele osób wie, może gdzieś tam kiedyś powiem. Aczkolwiek było trzeba to zrobić, no bo tylko się męczyłem. No i co? No z jedzeniem powiem Wam, że było w cały świat w tym tygodniu. Gdzieś mi psychicznie nie ogarnąłem i jak miałem dobry dzień, no to spoko, jadłem swoje i tak dalej. Jak się dziś zestresowałem, bo kurczę nie ma pracy, bo dopiero co formę zrobiłem, a teraz jest lipa, nie mogę trenować, stoję w miejscu albo coś tam, może się cofam, bla bla. No to przyznaję, że trochę zajadałem. No waga podskoczyła, aczkolwiek nie jest to tam jakiś tam fat, że tak powiem. Na pewno będzie trzeba wejść jeszcze na parę tygodni minikata przed okresem masowym, jak już będę w miarę sprawny, ale nie wiem, czy to będzie w przyszłym tygodniu. Coś czuję, że jeszcze trochę będę musiał no nie trenować po prostu i odpoczywać. No ale jakby mam, no po prostu głowa nie wytrzymała, nie ukrywam. Zjadły mnie stresy takie dookoła wszystkiego, że tak powiem. Bo i ten ból, i w ogóle ten zabieg, praca, chociaż na szczęście z pracą już jest coraz lepiej, jakieś tam rzeczy powiedzmy prywatne, tego typu rzeczy i no też jestem tylko człowiekiem, więc jakby mogę ten... Poza tym powiem szczerze, że się bardzo mocno stresuję zawodami Krzyśka, które już za tydzień. No chciałbym, żeby wypadło jak najlepiej, chciałbym, żeby chłop wypadł jak najlepiej, żeby to poszło jak najlepiej. Bardzo na to liczę, chcę tam być, chcę go wspierać, chcę pomagać i żeby wyszło wszystko jak najlepiej i bardzo dużo o tym myślę. Gdzieś mi to zajmuje głowę. No i co? No i no tyle. No nie wiem, jeszcze może jutro coś tam dodam takie ekstra. A teraz wam pokażę, co jem. Nie wiem, czy będzie widać, kurczę. Lampka się zapali, zapali. Mam pizzę z pinsy. Czyli to jest ta pinsa, połówka, mięso mielone, ta moja wołowinka. To moja wołowinka, ser proteinowy, jakieś warzywa i tyle. Także sobie zjem. Oglądam Bleacha, oglądaj anime.pl. Bardzo serdecznie polecam. Nie wiedziałem, że jest taka strona. A teraz mogę siedzieć i oglądać anime, którego bardzo dawno nie oglądałem, a jestem przeogromnym fanem anime, mangi, w ogóle kultury japońskiej. Więc dobra, to było na tyle, no bo mi stygnie. Jeszcze coś myślę, że jutro przygram. Siemanko, mamy niedzielę, w sumie godzina 20 już.
19:10. Ktoś ostatnio pytał, gdzie są te naleśniki, więc są naleśniki. No i co my tutaj mamy dokładnie? To są naleśniki po pierwsze z prażonym jabłkiem i cynamonem, a po drugie zobaczcie, to jest blisko, chodź pokaż. One są w takiej specjalnej posypce i ta posypka jest z czego?
Z cynamonu i z erytrytolu.
Cynamon i erytrytol. Oczywiście wstawimy, a co jest w środku? Taki serek proteinowy, waniliowy.
Serek proteinowy, waniliowy z Lidla.
Niby nic takiego, ale sama ta obsypka sprawia, że one już mają zupełnie inny smak. Oczywiście wstawimy tutaj przepis, jak to wygląda. W sumie trochę tego wyszło. No bo co tu, mąka, jajka,
Mąka, jajko, białka jaj, odżywka białkowa do ciasta, no ten serek, no i jabłka.
jabłka, więc jakby no nie sądzę, żeby to było nie wiadomo ile kalorii, bo tam Kinia podliczała, więc też ewentualnie tutaj wstawimy.
No podliczone to.
Wstawimy oczywiście przepis. Ja sobie to zjadam, to jest mój przedostatni posiłek. Popijam sobie Verdin, mam mój bolący brzuszek, żeby się trawienie trochę poprawiło, bo jest tragedia. No jeszcze najprawdopodobniej czeka mnie kolacja, ale pewnie jej nagrywać już nie będę. No i w sumie to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten tydzień. Wspominałem już wcześniej, że w środę będzie lekarz. Więc zobaczymy i w następnym vlogu po prostu dogram informacje, co się tam u mnie dzieje, czy dalej biorę leki, czy już mogę wracać do trenowania, aczkolwiek jak mam być szczery, to wydaje mi się, że jeszcze ten tydzień będzie bez treningu. No bo też cieszę się, że jutro w sumie do tej pracy, bo i podopieczni powracali z urlopów, nowi podopieczni przyszli, online śmiga, więc jest wszystko tak, jak być powinno na ten moment. Ja mam tylko nadzieję, że po prostu się lepiej będę czuł. Dzisiaj ogólnie znowu od rana miałem takie, że jest spoko, jest spoko, jest naprawdę git, mogę spokojnie iść do pracy, no a potem znowu się zacząłem trochę gorzej czuć i no na razie znowu jest lepiej, ale zobaczymy, jak będzie jutro, bo troszeczkę jutro pracy mnie czeka. No nic, to by było na tyle. Jeżeli chcecie oczywiście, to zaglądajcie do poprzednich filmów, oglądajcie filmy z wiedzą, zapraszam na Instagram, zaglądajcie w opis, no i co? Widzimy się w następnym vlogu.